W internecie można znaleźć naprawdę masę bezsensownych niestety ćwiczeń z gumą oporową, ale w tym filmie pokażę Ci ćwiczenia z gumami, które naprawdę mają sens. Oglądaj film do końca. Po pierwsze, ja zawsze mówię, że gumy powinno stosować się do ułatwiania ćwiczeń, a nie tak naprawdę do utrudniania. No i w taki sposób możesz na przykład sobie ułatwić podciąganie na drążku. Jeśli jeszcze nie potrafisz, guma Cię asystuje. No i wzmacniasz się pod podciąganie, nawet jeśli tak naprawdę jeszcze go nie potrafisz robić. A osoby bardziej zaawansowane mogą skorzystać z gum oporowych, odciążając się na przykład podczas front levera. Z gumą oporową lubię wzmacniać sobie przedramiona. Na przykład mogę sobie przełożyć w ten sposób gumę i pracować przedramieniem w taki sposób, żeby go wzmocnić, wzmocnić nadgarstek, no i też zapobiegać jakimś ewentualnym kontuzjom. I ostatnie ćwiczenie to pompki, ale z obciążeniem gumy oporowej. Zakładamy ją sobie w ten sposób i szczególnie w górnej fazie, wtedy ta guma nas dociska. I prośba na koniec, zostaw suba.